Ostatni dzień jesieni. Mamy leciutki mrozik. Dziś w nocy przyjdą opady śniegu. Pojutrze kolejne. Troszkę uzupełniam wodę w stawie, ponieważ poziom wody gruntowej jest bardzo niski. Zaraz będziemy smarować smalcem drzewka i krzewy, żeby nam natura nie zeżarła za mocno. Sąsiedzi ostro się budują. Kurczę. Postawię mi flaszkę za ten film kiedyś. No. Roślinki pozamierały. <clears throat> Rybki mają się dobrze. Widać, widać. Akurat nie w tej chwili. Wydaje mi się, że tam kasza lodowa. Moniku, tam się kasza lodowa zrobiła na płyciźnie. Tak mi się wydaje. No, <laughs> kochanie, nie, to tu jest lód. Tu, tak, to jest lód. Czyli zima się zaczyna, kochanie. Niestety. Stety, niestety, może będzie normalna. Chyba zimna. Lis nam coś podkopał. Norę mamy. <clears throat> No, mamy naturę. <clears throat> Znaczy na razie podkopał tylko.